Cześć, Filip z tej strony. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Filip i Kryptowaluty. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o dwóch stronach internetowych, jakimi są bit info charts kropka com oraz strona blockchain kropka com. Jest to pierwszy film z nowej serii pod tytułem Niezbędnik kryptowaluciarza. I w tej nowej serii będziemy sobie właśnie omawiać, y, jakieś strony internetowe, y, jakieś narzędzia, które są na tych stronach internetowych, wykresy, co z nich wynika, jakie możemy wyciągnąć, wyciągnąć z nich wnioski, aby poszerzyć swoją wiedzę o świecie kryptowalut. Mm, będzie to seria, w której będzie więcej, y, praktyki może niż teorii, ale teoria też na pewno tutaj się pojawi. Yy, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam na pierwszy odcinek. Chciałbym jeszcze, abyście pamiętali, że wszystko, co tutaj usłyszycie oraz zobaczycie, nie są to porady inwestycyjne. A więc, a więc przechodząc do, do sedna sprawy, do sedna odcinka, yy, na stronie bit info charts kropka com możemy sobie zobaczyć dane, yy, dotyczące, yy, samej sieci Bitcoina, samego blockchaina. Oprócz takich podstawowych, y, podstawowych cyferek, jakie widzimy na stronach takich jak CoinMarketCap czy CoinGecko, o ilości dostępnych monet, y, w obiegu, o kapitalizacji rynkowej, o aktualnej cenie, y, Bitcoina w, w dolarze. Y, możemy sobie także zobaczyć, y, ilość transakcji w sieci Bitcoin w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Możemy sobie zobaczyć, ile średnio nasza sieć Bitcoina jest w stanie uciągnąć transakcji w ciągu godziny. Y, Możemy sobie zobaczyć, sobie zobaczyć, ile, y, ludzie wysyłają, y, Bitcoina w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. W tym momencie jest to, y, pięćset pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy bitcoiny w sumie wysłane po sieci Bitcoin w ciągu dwudziestu czterech godzin. Jest to dwa przecinek siedem całego market capu, więc dosyć sporo, dosyć duża aktywność aktualnie jest. Możemy sobie zobaczyć, że przebiliśmy poziomy z roku dwa tysiące siedemnastego dosyć sporo. No tutaj mieliśmy na szczycie, na szczytach, y, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, no a teraz, jak już mówiłem, mamy, y, siedemdziesiąt trzy, więc no za niedługo możemy nawet dwukrotny wzrost aktywności, mm, na sieci Bitcoin, y, zauważyć. Znaczy nie tyle co aktywności, tyle, y, tyle tak, aktywności, bo tutaj chodzi o liczbę bitcoinów, a, a nie dosłownie ich wartość w dolarach. Możemy sobie zobaczyć średnią opłatę transakcyjną, y, która też jest, y, bardzo ważnym, y, czynnikiem. Co tu jeszcze sobie możemy zobaczyć? No takie ogólne dane jak, y, Liczbę bloków, jak czas, pod średni czas potwierdzenia pomiędzy blokami, ile bloków mamy w ostatnich dwudziestu czterech godzin, no tutaj się nic nie powinno za bardzo zmieniać. Nagroda w bloku, no to wiadomo, sześć dwadzieścia pięć bitcoina za każdy blok, na następnym halvingu będzie połowa, za tysiąc pięćdziesiąt osiem dni. Hmm, możemy sobie zobaczyć, co tutaj jeszcze. Możemy sobie zobaczyć tak, jak sieć jest zabezpieczona, czyli trudność w wydobyciu bloku, czyli ilość hash rate'ów dostarczanych przez górników. Możemy sobie zobaczyć rentowność, na przykład średnią tutaj mamy zero przecinek dwadzieścia trzy dolara na dzień na jeden terahash, czyli na ileś, na jeden terahash, ile tu jest, mamy dwadzieścia jeden tysięcy zero czterdzieści osiem terahaszy w całej sieci. No oczywiście tutaj ta rentowność, ta opłacalność w zależności jest od tego, w jakim kraju są te koparki, tak jaka jest cena prądu, to też jest oso- temat osobny. Możemy sobie zobaczyć taki, yy, taką tutaj stronę jak sto najbogatszych adresów, czyli ile najwięcej bitcoinów yy, mamy na adresach. No tutaj widzimy, że giełdowe, yy, giełdowe tutaj portfele przeważają, na przykład Binance Cold Wallet, Bitfinex Cold Wallet. Możemy sobie zobaczyć, ile oni tu mają. dwieście dziewięćdziesiąt trzy przecinek cztery, dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta dwadzieścia siedem bitcoinów mamy, ma Binance na tym jednym coin wallecie, czyli jest to jeden, prawie ponad półtora procent wszystkich bitcoinów. Także giełdy tu mają porządne zasoby. No możemy sobie zobaczyć, jaki jest rozmiar całego blockchaina, całego łańcucha bloków, czyli te wszystkie dane. I tutaj mamy jeszcze taki fajny, fajny wykres, y, tweety na dzień. Y, tweety na dzień, tutaj mamy ten wykres. No i możemy sobie zobaczyć, że tutaj na tych aktualnych spadkach no już mieliśmy ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy tweetów na dzień z hashtagiem, z hashtagiem właśnie Bitcoin na Twitterze. No możemy sobie tylko wyobrazić, co się będzie działo tutaj. Poziom z roku dwa tysiące siedemnastego przebiliśmy znacznie teraz na, na tej górce. No teraz mniej więcej, no tutaj mamy, tutaj mieliśmy jakoś w grudniu około sto tysięcy, no tutaj przebiliśmy sto pięćdziesiąt było najwyżej. Tutaj w okolicach pęknięcia było całe sto, no a teraz mieliśmy, a zobaczymy sobie, czekajcie, trzy miesiące. No, u, dzisiaj tylko w dniu dziecka trzydzieści osiem tysięcy, no ale to dzień się, dzień się dopiero zaczyna. No ale tym bardziej, no teraz mówię, że po tych spadkach taki trend boczny, no jak będziemy odbijać, pewnie ta aktywność będzie większa, także jeszcze tylko chciałbym tutaj, tutaj mamy średnią wartość transakcji, tutaj mieliśmy taki jeden pik, jakieś wieloryby chyba tutaj w ten dzień, coś tutaj Coś tutaj podbiły znacząco i tak już tą średnią wartość transakcji na sieci Bitcoin na pewno podwyższają, bo teraz średnią wartość mamy transakcji, no teraz akurat też mamy spadek, czterdzieści osiem tysięcy, sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, także, także mi się wydaje, że te transakcje tutaj wieloryby giełdy znacznie zawyższają. Dobra, ok, sobie zamkniemy. Troszkę się zacina czasami ta strona. Nie wiem, czy wy też będziecie mieli takie problemy z nią. I tutaj jest wykres też bardzo ważny, czyli średnia opłata transakcyjna na sieci Bitcoin. No tutaj ostatnio na, podczas spadku hash rate'u, czyli właśnie podczas spadku yy, zabezpieczenia właśnie tej sieci poprzez to, że po prostu były braki prądu tam w Chinach, to te newsy na pewno każdy słyszał. Mieliśmy tutaj przebicie z roku dwa tysiące siedemnastego, doszliśmy do ponad sześćdziesięciu dwóch dolarów średniej opłaty transakcyjnej, więc dosyć wysoko. No a teraz jak na obecną, obecną chwilę, obecny, obecną, yy, obecną hossę naprawdę fajne transakcje odreagowały w okolicach siedmiu dolarów, naprawdę bardzo fajnie. Yy, No i tutaj jeżeli chodzi o tą stronę bit into info charts kropka com to chyba tyle. Naprawdę bardzo fajna. Możemy sobie też jeszcze zobaczyć, jeszcze chwilkę opowiem. Możemy sobie zobaczyć też na przykład Ethereum, Bitcoin Casha, Litecoina. Ja się tymi kryptowalutami innymi nie interesuję, jeszcze tylko Ethereum możemy sobie spojrzeć. No, średnia opłata transakcyjna poniżej sześciu dolarów, więc bardzo fajnie. Też takie ogólne dane o samym blockchainie. Także naprawdę warto jest tutaj sobie zajrzeć, yy, poczytać. Jeżeli czegoś nie wiemy, w takim względem technicznym wpisać sobie właśnie w internet, poprzeglądać, dowiedzieć się trochę o technologii, w co inwestujemy. Tutaj można by się rozwodzić właśnie na, na tematy właśnie, yy, ilość tych bloków, jakie to są transakcje na sekundę. Yy, no ale to tutaj mówię, że go, wyszedłby godzinę, odcinek paru godzinny. A coś właśnie mówiłem, że mam problemy z tą stroną. Czasem tak wyskakuje. No to jeżeli chodzi o tą stronę, to tyle. Naprawdę bardzo polecam sobie tutaj przejrzeć, zaglądać co jakiś czas, no aby też wiedzieć, jak Bitcoin fundamentalnie się trzyma, jak właśnie są te ceny transakcji. Dobrze, więc przechodzimy sobie teraz na stronę blockchain kropka com. Strona blockchain kropka com zawiera w sumie dosyć, y, podobne wykresy, y, co strona bit info charts kropka com. Możemy sobie tutaj zobaczyć właśnie dane dotyczące, dotyczące mm, no tak wiadomo, podstawy, czyli cena, wszystkie, y, wszystkie cyrkulujące bitcoiny w obiegu, y, kapitalizację. Y, możemy sobie zobaczyć na przykład na wykresie tutaj fajnie to pokazuje, y, By ten rozmiar blockchaina, czyli po prostu cały czas tutaj ile już mamy, ile już mamy zapisanych po prostu y, transakcji na sieci Bitcoin. Tutaj możemy sobie zobaczyć właśnie liczbę wszystkich transakcji tak samo. Tutaj mamy też już przekroczyliśmy, no prawie sześćset pięćdziesiąt milionów będzie liczba wszystkich transakcji na sieci Bitcoin, także możemy sobie zobaczyć all time cały czas tutaj już wzrost, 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 wzrost. No liczba transakcji raczej, raczej <laughs> nic nie zapowiada się, że zwolnimy, że, że ludzie będą mniej transakcji na tym Bitcoinie wykonywać. Możemy sobie zobaczyć, że tutaj z ceną Bitcoina żadnej za bardzo korelacji nie mamy, cały czas wykładniczo do przodu, do góry. Tutaj mamy jeszcze informacje o górnikach, no możemy sobie zobaczyć właśnie najpopularniejsze mining poole, czyli tak jakby grupy górników. Yy, właśnie ten yy, network difficulty, czyli tą trudność wydobywania, ilość tego całego hash rate'u, czyli mocy obliczeniowej, który, którą górnicy dodają. Mm, możemy sobie zobaczyć yy, właśnie, o, tutaj jest yy, fajny wykres. Nie koszt transakcji, total. O, właśnie. Czyli możemy sobie zobaczyć to, ile górnicy sobie w U S D zarabiają. Total U S D Coinbase Block Rewards and Transaction Fee Paid to Miner. O. Czyli możemy sobie zobaczyć, że tutaj dochody górników z hossy w dwa tysiące siedemnastym roku, ale uwzględniające także y, y, nagrody, nie tylko y, to, co oni zarabiają na gazie, na fee, na opłatach transakcyjnych, ale również z, y, z nagrodami po prostu z tym sześć dwadzieścia pięć bitcoina. Możemy sobie zobaczyć ostatnie dwa miesiące. No tutaj właśnie jak były te spadki hash rate'u, no to że tutaj te nagrody trochę spadły, mimo tego, że fee było wysokie. Mm. Total transaction fee, czyli o, możemy sobie na przykład zobaczyć tutaj wykres, że y, total transaction fee, czyli że wszystkie, wszystkie całe opłaty y, transakcyjne dla górników, no tutaj myślę, że górnicy jeszcze <laughs> chcieliby takie wzrosty, żeby taką tutaj dla nich kasa szła. No aktualnie tutaj możemy sobie zobaczyć, że tutaj do hossy nam jeszcze daleko, dwa tysiące siedemnaście, no ale trzymamy się całkiem nieźle i tak. Mm, aktywność sieci. O to właśnie co tam już pokazywałem, że transakcje na sekundę, yy, potwierdzone transakcje dzienne, yy, unikalne adresy.
O właśnie tutaj na przykład Mempool, ostatnio miałem transakcję w Mempoolu, bo chciałem za niską opłatę transakcyjną, no i tam dwa trzy dni transakcja powstała, postała, w końcu przeszła na giełdę, ale cena jeszcze potem spadła, także może w sumie to dobrze, bo chciałem odkupić, a jeszcze odkupiłem niżej pewną kryptowalutę. Także tutaj naprawdę warto, yy, warto sobie yy, zajrzeć też na tą stronę. Tutaj blockchain kropka com, no to właśnie możemy sobie też tutaj u nich portfel założyć, oferują sobie giełdę. Także też można tutaj sobie popatrzeć, liczba adresów. Także cały czas tutaj możemy sobie zobaczyć, że mamy, mamy wzrosty, więc w długim terminie fundamentalnie Bitcoin, właśnie tutaj mamy ten hash rate sobie wcześniej otwar-, otworzyłem. No i tutaj te wszystkie, dobrze, to już pokazywałem. No to w dzisiejszym odcinku to było tyle, no to byłoby na tyle. Bitcoin trzyma, Bitcoin trzyma się fundamentalnie bardzo dobrze, nic się nie zmienia. Mamy, mamy potencjał do wzrostu, jeżeli sobie przejrzymy tutaj te wszystkie statystyki, aczkolwiek musimy pamiętać, żeby od, umieć oddzielić użyteczność Bitcoina, fundamenty Bitcoina od, od ceny, tak? Od, od spekulacji, od, od ceny, od spekulacji, od tego, ile ludzie są w stanie za tego jednego Bitcoina zapłacić. Od, musimy pamiętać, że cena jest manipulowana, jaką mamy narrację w mediach, o tych czteroletnich cyklach. Także fundamenty fundamentami, użyteczność użytecznością, ale to co cena, to co rynek, to co psychologia ludzi zrobi sobie, to co psychologia ludzi zrobi, musimy umieć to, to oddzielić i patrzeć na to troszkę z dystansem. Także, mm, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli jesteście do końca, dajcie znać w komentarzach, możecie film ocenić. Będę bardzo wdzięczny za każdą ocenę, za, za dyskusję. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam i cześć.